No Kiciu, pokaż, co ci się tutaj podoba. Podoba ci się tutaj coś? Czy nie? Czy to słabe jest wszystko?
Pytanie retoryczne.
Tam byliśmy wczoraj, gdzieś tam jest ten pomost, w tej wejście do jaskini, tam byliśmy w jaskini, tam jest ta y, taka jaskinia, jak teraz jest wysoki stan wody, ale jak spada tak około sześciu metrów do dołu, to tam łódki wpływają.
Wejście do jaskini. Mhm.
Za każdym razem. Teraz no tutaj nie wpływają w tym momencie. Widzisz, że tam płynie coś, jakaś łódka już popłynęła, znaczy. To może już wracała.
Mhm.
Sępy też krążą. Dzi- dzisiaj akurat pod nami krążą. Sępy. Nie no, pięknie, pięknie. To cud, cud natury normalnie.
Mhm.
Takie coś. I na żywo o wiele ładniej wygląda jak na, tych, jak na pocztówkach.
No to pocztówka tego nie widać.
No, na pocztówkach widać trochę jest chyba jeszcze kolorowane.
Mhm.
Takie zamazywane troszeczkę niektóre rzeczy. Także coś, coś pięknego, super naprawdę.